Dzień dobry. Dzisiaj podsumowanie weekendowej sprzedaży, czyli raport dobowy fiskalny za piątek, sobota i, i piątek, sobotę i niedzielę. Udało się wysłać sto dwadzieścia trzy przesyłki, co wygenerowało dwa tysiące osiemset trzydzieści trzy złote przychodu. W ubiegły poniedziałek również były sto dwadzieścia trzy przesyłki, czyli sprzedaż idzie na równym poziomie. Tam było chyba trochę więcej pieniędzy, bo około trzy tysiące złotych przychodu, tu jest dwa tysiące osiemset trzydzieści trzy. Wystawiłem dodatkowo dwie faktury, tam na kwotę osiemdziesiąt złotych, czyli można powiedzieć, że dwa tysiące dziewięćset złotych przychodu i sto dwadzieścia pięć przesyłek zapakowanych w poniedziałek. Oczywiście koniecznie było wzięcie dnia wolnego w pracy, bo jednak zapakowanie tylu przesyłek trochę czasu zajmuje. Aktualny przychód to sześćdziesiąt jeden tysięcy siedemset sześćdziesiąt sześć złotych. I tematem dzisiejszego odcinka jest szybkie zamówienie za pięćset dolarów. Siedziałem sobie wczoraj wieczorem, czy przedwczoraj i wiecie, kończył, kończył już mi się jakiś produkt, znaczy kończą mi się jakieś tam, nie wiem, jakieś produkty mi się kończą, znalazłem u innego sprzedawcy, no i postanowiłem złożyć u niego zamówienie. No to wiecie, jak się siedzi, no to trzeba zobaczyć, co ten sprzedawca wszystko ma. No to domówiłem najpierw towary, które, które potrzebuję domówić, bo mi się kończą. I potem dorzuciłem sobie do koszyka jeszcze tam kilka innych produktów. No to mówię, dobra, zamówienie wyszło, tak w koszyku widzę, że, że jest gdzieś tak za pięćset dolarów. No myślę sobie, pewnie mnie skasuje sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, tak liczę sobie, że tyle mnie gdzieś skasuje za wysyłkę. No to mówię pięćset dolarów plus tam sto pięćdziesiąt, no to sześćset pięćdziesiąt dolarów mogę takie zamówienie sobie zrobić. Ja tu piszę do Chińczyka. To już była dwudziesta druga, więc nie wiem, w Chinach chyba sześć godzin później. Zobaczcie, jak oni pracują. Ja piszę o dwudziestej drugiej do Chińczyka, on mi odpowiada, a w Chinach w tym czasie jest czwarta rano. Także naprawdę możecie zobaczyć, <laughs> obsługa mega. No to mówię, o kurczę, fajny sklep, obsługuje mi. I on pisze do mnie, wysyłka gratis. No mówię, no ale że ja bym chciał kurierem otrzymać przesyłkę. Nie, nie, gratis, gratis, za darmo. Tylko zapłacić te pięćset dolarów i, i przesyłkę masz gratis. To mówię, kurde. To od razu mówię, o nie, no to jak tak mi szybko puścił wysyłkę gratis, no to mówię, muszę negocjować cenę. <laughs> Oczywiście jak na Polaka przystało. No i od razu napisałem do niego, że przed zapłatą chciałbym negocjować cenę. Znaczy nie, nie napisałem od razu, wiecie, tak bezczelnie, że chciałbym negocjować cenę, tylko mówię, od jakiej kwoty mógłbym negocjować cenę. A on do mnie napisał prosto z mostu, że za każde zamówienie, jak tysiąc dolarów się zamówi, to wysyłka jest zawsze gratis praktycznie. I za każde zamówienie za tysiąc dolarów pięćdziesiąt dolarów jest taniej. No to widzicie, następne zamówienie zrobię u nich za tysiąc dolców Czyli będę musiał zapłacić za nie dziewięćset pięćdziesiąt. Nie dość, że mają fajne ceny, to mają super koszty wysyłki, bo darmowe. No, no także mega dopisuję sklep, powiedzmy, do ulubionych. Także e, mówię, była dwudziesta druga, no to wiecie, ja sobie tak myślę, Chińczyk pewnie mi rano odpisze, jutro se ponegocjujemy. No i tak wyszło, że zrobiłem koszyk, yy, ponegocjowałem cenę, wszystkiego się dowiedziałem, zapłaciłem i temat zamknięty, czekam na paczkę. Teraz chciałbym wam jeszcze powiedzieć, co mnie mega wpienia. Tak mnie to po prostu wkurza, że aż to wywołuje u mnie agresję, gdzie ja jestem najspokojniejszym człowiekiem na świecie. Zamawiałem wcześniej przesyłkę tam chyba za siedemset dolarów, wspominałem wam o niej, tak się cieszyłem, że tak szybko przyjdzie. No i Chińczyk wysłał mi tą przesyłkę szesnastego lipca. szesnastego lipca. Tam odciąłem ten kawałek, to już widzicie, co się tam działo dziewiętnastego lipca. Shan, Korea, Dubaj? Aha, Dubaj, no nieważne. W Niemczech była dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego o pio-, Chińczyk wysłał szesnastego o dziewiętnastej. dwudziestego przesyłka o piątej rano już była w Polsce. Czyli zobaczcie sobie, cztery dni. Gdzie cztery dni? Ta przesyłka szła trzy i pół dnia z Chin do Polski. trzy i pół dnia. No i zobaczcie sobie, co teraz następuje. E, skan importowy dwudziestego o ósmej rano, dwudziestego zero siódmego o jedenastej kontrola magazynu. I teraz zobaczcie, dwudziestego pierwszego znowu kontrola magazynu. dwudziestego pierwszego przesyłka nie została przetworzona przez obsługę celną, coś tam, co spowodowało opóźnienie. dwudziestego drugiego zero siódmego kontrola, kontrola magazynu. I zobaczcie sobie, trzy dni przesyłka idzie do Polski. I nagle trzy dni rypnięta jest i leży na magazynie. A ja tam dzwonię na infolinię, mówię, że ta przesyłka, że chcę ją oclić, opodatkować. No dobrze, dobrze, ktoś się z panem skontaktuje i, i nikt się nie kontaktuje, siedzę i czekam. Nie wiem, ile tysięcy kilometrów jest z Chin do Polski. Jeszcze tutaj przez Niemcy tu to leciało, przez... No, no widzicie, jak to leciało, no ale trzy dni do Polski i trzy dni już leży na magazynie. Zanim to do mnie nie dotrze, zanim to oni jeszcze, to pewnie siedem dni. No to jest po prostu... Jestem... Strasznie mi to irytuje. Bo już było, jak zamawiałem, jak Chińczyk przysłał, to było napisane, że prognozowane dostarczenie, że w środę. Czyli ta przesyłka już dzisiaj powinna być u mnie. Ja powinienem teraz siedzieć i wystawiać przesyłki, a nie, a nie siedzieć i czekać i się wkurzać.